Zawodnicy dzisiaj testowaliśmy czterech zawodników. Colin Stoper jest z nami od tygodnia, mogliśmy się przyjrzeć w czasie treningów. Dzisiaj potwierdził to, co pokazywał w trakcie treningów, solidność. Widać, to jest chłopak młody, ale już z doświadczenia zagrał pięćdziesiąt meczów w Lidze Szkockiej i to było dzisiaj widać. Przyjechał do nas w nocy dzisiaj Duńczyk, który też zagrał jako środkowy obrońca. Damy na pewno jeszcze mu czas, żeby mu się przyglądnąć. Jest po podróży, nie wyglądało to źle, ale przyjrzymy mu się jeszcze. Mladen, nasz lewy pomocnik, też jest od kilku dni już z nami, trenuje. No, miał kilka niezłych, ciekawych zagrań, podobnie zresztą jak Artur, nasz boczny pomocnik, który grał jako prawy pomocnik, ale też spróbowaliśmy go w drugiej połowie jako napastnika. Usiądziemy, przedyskutujemy każdą osobę tutaj pod kątem tutaj ewentualnych dalszych rozmów, czy zostaną, czy nie zostaną. Na dziś jeszcze nie ma żadnej decyzji.
Dawaj, dawaj. No uśmiechnijmy się troszeczkę.
To znaczy na pewno chciałbym wywalczyć sobie tutaj miejsce, żeby jak najwięcej razy móc pokazać się w rozgrywkach Lotto Ekstraklasy. I, i z takimi właśnie nadziejami tutaj przyszedłem. Mam nadzieję, że pomogę tutaj drużynie w jak największej ilości meczów.
Nowy klub, ale chyba metody treningowe podobne, bo Pogoń i BRUK-BET łączą, łączy sztab szkoleniowy na czele z panem Czesławem Michniewiczem.
Tak, dokładnie. Tutaj e, trener był u nas w Szczecinie przez dość długi okres czasu. E, pamiętam właśnie, e, jak wyglądała gra za czasów trenera i, i widzę teraz, jak wygląda to tutaj, także gdzieś, e, no, je, jeśli już widziałem to na własne oczy w Szczecinie, to łatwiej mi było się dostosować tutaj w Niecieczy.